Drogi wójcie i burmistrzu. Chcesz lepiej komunikować się z mieszkańcami, organizacjami pozarządowymi i firmami w swojej gminie? Chcesz w minutę opublikować ostrzeżenie, które pojawi się w każdej wsi? Chcesz poznać opinie mieszkańców na ważne tematy z życia gminy i ich rzeczywiste potrzeby? Chcesz błyskawicznie kontaktować się z sołtysami i radnymi przez grupowe i indywidualne wiadomości i czaty? Chcesz pomóc podnosić kwalifikacje i tworzyć nowe miejsca pracy w gminie? We wszystkich tych działaniach będzie Cię wspierał zintegrowany system komunikacji dla obszarów wiejskich, czyli nowoczesna forma internetowych tablic wiejskich. Od dziś każdy mieszkaniec Twojej gminy może bez wychodzenia z domu, o dowolnej porze, na ekranie komputera czy telefonu zobaczyć wiadomości od Ciebie, od lokalnych organizacji, firm i innych mieszkańców. Otrzyma ostrzeżenia i instrukcje, jak sobie poradzić w sytuacji zagrożenia życia lub zdrowia. Napisze o problemach do rozwiązania i podziękuje za interwencję. Zobaczy, co dzieje się we wsi, u sąsiadów, w gminie, powiecie, jak i w dowolnej innej wsi w Polsce. Zawiesi własne ogłoszenie na tablicy swojej wsi lub na tablicach wszystkich wsi w gminie i powiecie. Zamówi towary i usługi w lokalnych firmach, łatwiej sprzeda własne wyroby. Dowie się, jak wykorzystać środki unijne dla swojej firmy czy organizacji pozarządowej. Otrzyma wiadomości o zabawach i imprezach, prześle zaproszenie znajomych przez S M S, e-mail czy Facebooka, a na tablicy umieści relacje ze zdjęciami i filmami. A wszystko to dzięki jednej Twojej decyzji. Razem wprowadzimy gminną komunikację na zupełnie inny poziom. Zacznijmy już dziś. Przekaż te informacje do osoby, która razem z naszymi specjalistami przeszkoli sołtysów i pokaże mieszkańcom, firmom i organizacjom, jak w pełni wykorzystać potencjał internetowych tablic wiejskich. Zapraszamy na tablica wiejska kropka p l.